O której godzinie ma pani to spotkanie?
O szesnastej.
Przygotowała się pani do rozmowy?
Pewnie, jeszcze ja. Wszystko koduję sobie w mózgu.
Jak pani zacznie tą rozmowę?
No jak zacznę? Opływowo, delikatnie, subtelnie, przecież nie będę chujami rzucać. Tylko mon- krótko i na temat.
Czemu dzisiaj taka elegancka?
No, bo ja dzisiaj mam specjalny dzień.
Jakieś imieniny?
Nie! Biorę się za sąsiadkę Helenę. Tak! Skończyłam!
Jak się pani bierze?
Co? Od dołu zaczynam. A kończę na górze. Nie ma. Ja będę bizneswoman, nie ona. Ja będę zarządcą klatki. Ona w życiu. Ona zbiera te różne bajery świętości, chuje muje i chce otworzyć sklep.
Chce sprzedawać te figurki?
Tak. I chce zrobić na tym biznes. Ale jej to nie wyjdzie, ona nie zdąży tego zrobić.
A po czym pani wnosi, że pani Helena chce akurat otworzyć sklep z dewocjonaliami?
No bo ja, bo ja się dowiedziałam, że ona właśnie chce ten sklep otworzyć i chce robić na tym biznes.
Czy...
Ale jej to nie wyjdzie. Ja ją prześcignę.
Czyli ona wkręca wszystkich, że jest taka y, pobożna.
Tak. Pobożna, ale handluje tym. Rozumiesz, o co chodzi? Tak. Niby tu, niby do kościoła, do proboszcza, tu tego, ołtarz, tu, kwiaty z ogródka na ołtarz proboszczowi, o, o.
Pani chce być najbogatsza, najbogatsza w klatce?
Tak. Ja chcę być.
I ma pani jakieś spotkania biznesowe dzisiaj?
Mam.
Z kim?
Proszę?
Z kim?
Z prezesem spółdzielni. I ze sąsiadami.
I oprócz tego, że pani chce być zarządcą, to jeszcze chce pani tutaj sklep jakiś otworzyć.
Tak.
Z czym to będzie sklep?
Z czym będzie sklep? No, taki tani. Wszystko po pięć złotych. Dokładnie. Ja mam wejście do tych rzeczy. Ja sobie otworzę sklep, wszystko po pięć złotych.
Myśli pani, że na tym da się zarobić?
Oczywiście, że da bajery idą strasznie. Ja sobie nie dam rady, nie wyglądam na taką.
Figurki Maryjki też tam będą? Jezuski, różańce.
Też, też, Jezuski, aniołki.
Czyli pani ma plan po prostu być zarząd- najbogatszym zarządcą tutaj klatki B.
Tak.